Rosną truskawki. Trzeba je pokroić, zanim ja się zjem. Bo ja nie jemy tego zielonego. Ja nie mogę, bo mogę, bolówki. możemy to ogładzać, taki dom. Dzisiaj szalony dzień, więc szalone tempo. Dosuszam jeszcze włosy, i zaraz lecimy. Eee, trochę w pracy, eee, trochę potem w domu, jakieś takie pomieszanie z poplątaniem. Eee, muszę najpierw zawieźć Kriska eee, na takie zajęcia, on chodzi teraz na takie zajęcia przedszkolne. Potem lecę na wywiad w radio, a potem do firmy. Dobra, jako tako. I tak, pojadę do Placik. Nie, nie. Dlaczego mam nie jechać? Nie, ja mnie No ja Ciebie zawiozę. Masz tam butelkę wody gdzieś? Masz tam dole w kieszonce wodę? Zobacz, tam po prawej stronie. Masz, jest tam gdzieś woda? Tak. A podasz mi? Nie. Nie dosiegniesz? Mm -mm. mm -mm. A jak się bardzo postarasz? No? Mm -mm. Nie dosięgasz? Czy nie chcesz mi dać? Nie, chcę ci. A, taka jest jedna znak. No to miło z twojej strony. Myszu, daj swoją wodę, bo ty masz tam dobrą. Mamy dobrą? No. Ja nie mogę duszenie, no. No. Jak, że jestem to się napijasz. O, dziękuję. Dziękuję, kochanie. Boże, nie wiem, gdzie jadę. Do jakiego radio jadę? Złote przeboje, tak? Radio zawsze. Mam takie poczucie, że trochę bardziej mnie chyba stresuje nawet niż telewizja. Po prostu ja. Mm, nie lubię swojego głosu. I gdzieś tam sobie myślę, że ten mój głos, który jest taki no dosyć specyficzny, przez to może też rozpoznawalny, gdzieś tam, kiedy jest w telewizji w całości ze mną, to może jakoś to fajnie gra. Ale wydaje mi się, że jednak w radio powinni występować ludzie, którzy te barwę głosu mają taką e, ciepłą, kojącą, że naprawdę bardzo miło się ich słucha. Ja nie mam poczucia, że mój głos taki jest, więc no, zawsze to radio budzi we mnie masę wątpliwości. Dzień dobry! Dzień dobry. Dobrze, to ja robię takie coś. Dzień dobry. Cześć. Hey. Och Boże. Co tu masz dla A to nie dla mnie. Dzień no. dobry. Złapałam wiesz po drodze jako śniadanko. No ślicznie. Do tej pory nie zdążyłam. Okej, okay, bardzo proszę, bardzo to proszę. Dla mnie? Tak, to Dobra. może być, tak? Pięknie. Super. Mhm. Fajnie. Witamy w studiu Radio Złoto <noise> <moje. głos> Bardzo miło. Słuchaj, byłam raz z Odetą miałam rozmowę, ale... A, to w innym studiu, co? Tak. Boże, tu jest tyle miejsc, w których można się zgubić, że łama tylko. Józef masz głos, nie Słuchaj, ja mutację zaczynam przechodzić, także wiesz, co to będzie. Wąs mi się sypnie teraz, a potem się zacznę rozglądać za Panną Młodą. Także wiesz, wszystko załatwimy. To ja. Kurczę. Jezu, już wiem dlaczego Ty pracujesz czy... w radiu, Z tą urodą, dobrze. Dobra, to co, pogadamy sobie, nie? O czym my tu? Słuchaj, może o jakichś ślubnych rzeczach? Co tym razem dla odmiany? Znaczy, jestem cała na tak. Tak? Dobra. No? Na ten rok to jest bardzo bezpieczne. Mhm. Według mnie tu nie ma szansy, żeby było obsuwa, myślę, że może być więcej tylko. Mhm. Tak. Na temat kosztów, to też masz wpływ, bo masz pod każdy projekt budżet zrobiony. I wiesz, jakie koszty są. Ty mówisz, może no, na przykład o amortyzacji, bo na przykład, gdyby były nasze kamery, cały sprzęt, on musi się amortyzować. No dobra, wywiad za mną był super. Będę częściej chodziła do radio. <laughs> A teraz lecę do domu popracować, bo sobie pomyślałam, że Krzysiek ma w pracy jakieś tam ważne spotkania i w ogóle przynajmniej do 16 i nie chciałabym, żeby mnie tam wciągnął na nie, bo muszę pojechać odebrać Chriska, więc zrobię to, co mam do zrobienia w domu. ja wiem, no to trzeba kupić super. kamerę. Hmm. Poza tym wiesz. Taka kamarada mogę na urlop sobie zabrać? Żartuję. Z operatorem. I na przykład będę drukował z tą kamerą. To ja, A co mi tu leży? A, już wiem. A to jest akurat super opcja, bo mój mąż wykupił subskrypcję Instant Ink i to oznacza, że jeżeli taka paczuszka jest pod drzwiami, to w mojej drukarce wkrótce skończy się tuż. I oni po prostu przysyłają mi pełniutki cartridge na wymianę i dzięki temu nie muszę chodzić po jakichś dziwnych sklepach, kupować tego i tracić czasu. Mogę na przykład zrobić coś ważnego w domu. Przygotowuję sobie teraz takie zdjęcia, które będą inspiracją do sesji mojej nowej kolekcji. Sesje zawsze robimy latem i zazwyczaj ta sesja jest robiona podczas naszych wakacji więc lecimy sobie w jakieś miejsce i tam po prostu um, przelatują moje suknie i robimy sesję. Um, zależy mi na tym, żeby za każdym razem wyglądała trochę inaczej, była w trochę innym klimacie, trochę innym stylu, ale w sumie znalazłam już te rzeczy, które mnie interesowały, więc jedynie muszę je teraz podrukować i będę gotowa. No dobrze, wszystko mam gotowe. Naprawdę ładnie wydrukowane, które jest. O! Dobra, zostawiam to tutaj i lecę po Krisa. Zrobię małe zakupy, bo sobie myślałam, że e, jak Krisek skończy zajęcia i go odbiorę, to może jeszcze przed drzemką uda mi się e, upiec z nim jakieś ciasto. Dobra, od początku. Marchewka, ale ta jest ładniejsza. O, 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 o mąka. Może gdzieś będą sypkie. Cukier brązowy, olej rzepakowy, olej, A! oleje, jajka, ekologiczne jakieś, dobra, pekan, śmietanka 30-200 ml, a ile ma to? Serek. I to wszystko, mamy wszystkie zakupy. Dziękuję, do widzenia. Posłuchajcie, nikt nie zjadł mi sałatki, to jest najważniejsze. Do widzenia. To zabieram, to zabieram, to zabieram. Tempo, tempo, tempo. Pani Asiu, całe życie w biegu. Całe życie w biegu. Pani chce się, pan coś jeszcze wydrukować? Umowę. Umowę. Wydrukuję w domu, mam drukarkę, spoko. Pani Asiu, spoko, panie się nie przyjmuje. Idziesz do mnie na ręce? Tak. Czy, czy... No i jak ty sobie wyobrażasz? Że ty weźmiesz parasolkę? sobie myślisz? O, poczekaj, ale ja też pod nią chcę iść. No dobra, to super. Powiem ci. No widzę, że pada. Powiem ci co więcej, czuję. Jezus pada. Kabrio w deszcz. To jest najlepsze, co może się każdemu zdarzyć. Po co ja je myłem? Uuuu. Wow. Nawet dwa. Dobra, zakładamy. Proszę bardzo. Na głowę dla Krystofarka. Pięknie. Jakiś duży. Duży, bo fartuch ma rozmiar uniwersalny i teraz go trzeba widzisz, tak ładnie. A ty też? No jasne. Słuchajcie, to jest jedna z moich zabawek. Zabawek samochodów, ponieważ zbieram samochody. W sumie zbieram, przykolekcjonuję. Jest to samochód który na rynek został prowadzony przez firmę Bentley w 2007 roku. W 2007 roku samochód ten kosztował, jak na tamte czasy, zawrotną sumę 380 tysięcy euro. Widziałem go pierwszy raz w Monte Carlo na wystawie Bentleya i zachorowałem. Po prostu zakochałem się w tym samochodzie, ale nie zakochałem się w jego yy, cenie. Zaczniemy od mąki. Słuchaj, ja ci będę tutaj wsypywać, a ty przesiewasz mąkę, tak? Dobra? Dobrze, super. Super, super, super. Oj. Wszystko przesiałeś? Czytaj. No nie szkodzi. Dobra, mieszko, ale mieszaj, mieszaj i przechodzimy już do drugiej rzeczy. Już robimy kolejne ważne rzeczy. Daj. Ja to tak ciach, ciach, ciach. Tylko nie rozsyp jak ja. Dobra, postaram się. Ale czyli odśwież. Co się pojawi na rynku? 3-0-0. Wow! Dodaj brązowy cukier. Tu o. mamy brązowy cukier. Ile no tego cukru? Nie mogę go posmakować o śmieci. Miam, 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 miam. Dobry cukier? Wanilia? Ła, wow, jaka cena. 4 jajka, całe. Kurki znoszą jajka. Tak! Kurki znoszą jajka. A kto jeszcze może znieść jajko? E, trafiła mi się okazja znaleźć taki samochód używany, ponieważ już nie są produkowane. I jakby spełniłem swoje marzenie z 2007 roku po praktycznie 15 latach, no i dzisiaj jestem posiadaczem tego samochodu. Dosypujemy to, ostatnie kręcenie i mamy ciasto gotowe, będziemy do foremek zaraz dawać, wiesz? Lubię foremki! Czy hmm. tych... Orzechów mi jeszcze bym trochę więcej dała, wiesz, bo one są naprawdę pyszne. Nie. Niedobre? Co ty mówisz? Pekan jest tu. Ale powiem też szczerze, że Iza nie lubi prowadzić tego samochodu. Bo jednak to jest trochę taka technika, ale sprzed kilkunastu lat. Eee, też tak, powiem Wam, zgłośliwie niekiedy mówi mi, że jednego starucha ma już w domu. A jeżeli jak na czymś nie jeździć, to chce coś nowego. no Ona nie jeździ tym samochodem. Chyba, że ze mną ja prowadzę wtedy tak. Ale sama nie prowadzi go. Wow, jak chcielić, nie zapiecie. Kochanie, dopiero się nagrzewa ten piekarnik. Jeszcze nie piecze, wiesz? O. Mhm. tylko. Tylko nie podchodź, bo mamy tam bardzo gorąco. No i pięknie. Taram, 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 taram. Mysiu? Dziuba. Już jesteś? Kurczę, wiesz co? No? Tak pędziłem, bo jak szalony, że Asia mnie złapała w dziwiachcie, przy mówi, że zapomniał pan drukować umowy. A ja mówię, no. nie, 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 idę do mojej małej. Zdrukuję w domu. Szalony. Ty jesteś szalony. Nie, co to jest? Bo pędziłem. No dobrze, cieszę się. Zobacz, takie serduszko dla mnie. A to z czego tutaj Daj pomać? No właśnie nie wiem, to jakaś masa. Ale to nie do jedzenia. No nie. Ale do jedzenia zrobiliśmy w międzyczasie z krisulkiem ciasto, zobacz. Czy to jest ulubione i sławne ciasteczko marchewkowe dziuby? Tak. No, stygnie jeszcze ten. Masa. Masa jest już zrobiona, jest w lodówce. A gdzie mały? No śpi. A, no tak. To jest ta godzina słuchaj i tak sobie pomyślałam, że może chcesz w no, herbaty, bo sobie zrobiłam to byś Z przyjemnością, bo biegłem nie jestem cały wiesz. Pomyślałam sobie, że jak on się obudzi i już to ciasto będzie gotowe, to chociaż sobie jakieś fajne kolorowanki wydrukujemy i ten i razem pokolorujemy. Dobra, już oddałam Ci tylko nawyka. Nie, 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 nie. Dobra herbata. Okej, okay, spoko. Mm, tylko jakiejś postaci z bajek. dla niego możemy dać przy patrol wiadomo. A jaka jest twoja... jaka była Twoja ulubiona bajka? Moja ulubiona bajka? No? Kwiat poprosi, wiadomo. <grystanie> A, no tak. Patrz tą grafikę. No i to widać, że to jest ją <grystanie> Dobra, drukuję. Dodaj do zdjęć i drukuj. O kurde, nie chce mi wydrukować, pisze, że tuszu nie ma. No jak nie ma? No nie ma, bo ja znalazłam dzisiaj ten, y, te cartridge pod No to głowę. znaczy, że jest tuż. No jak nie ma tużu? Jest tuż, tylko trzeba go zmienić. No dobra, przyszedł, ale widzisz? Ale patrz, ty jeszcze wydrukowałeś, a już na mnie nie starczyło. No dobra, to nie... No, sprawiedliwość mi... musi być. Mogę spoko, bo muszę zrobić skan tego i wysłać myszuś. No. Poczekaj. A gdzie ja położyłam te? O, kurczę. Nie. Szary Mary. Haha, ha, ja mam. No dobra, to dawaj to. Ty to wymienisz? Myszku, do tej pory zawsze wymieniał Pan Darek to. Ja tego jeszcze nie wymieniałem. No to chodź. Poczekaj, a mogę się przebrać? Po pracy? No dobra, to daję ja to. Ty, jesteś... ty rozpakuj ten y, tusz, a ja się przebiorę. To poszło? Poczekaj, muszę to wysłać jeszcze tylko. Mysz, dobra. poczekaj chwilę. Myszuś, bo ty mnie rozbijasz. A możesz mi powiedzieć, w jaki sposób Ty zamówiłeś tą w ogóle subskrypcję? No normalnie. Wchodzisz na stronę, ap. Zamawiasz subskrypcję i po sprawie, no tak jakbyś zamówiła sobie, nie wiem, subskrypcję filmów czy czegokolwiek, no to jest bardzo proste teraz. Niedługo no samochody w subskrypcji. A ile takie coś kosztuje? Myszko, zależy jaki weźmiesz sobie... Yy, masz różne... Yy, plany? Jakby, plany. To tak jak, nie wiem, z telefonami, masz plan większy, mniejszy, zależy ile drukujesz. No, no dobra, to nic No Ile w domu za to płacimy? Nie wiem, że jakieś 6 dych czy coś, no, ale my mamy, poczekaj, z tego co pamiętam, chyba 300 stron drukujemy? No i mamy wszystkie koszty, oni widzą. Wszystko wiedzą, kiedy nam się kończy, przysyłają to. Nie, to jest super bajer. A powiedz mi, a w firmie też to wziąłeś? Tak, ale tam jest chyba jakiś inny plan. Myszko, nie pytaj mi pani Asia pewnie wie. Dobra. Dobra, ja się idę, przybieram. I zaraz wracam. O, a tu jest jeszcze takie opakowanie. No właśnie, i to jest fajne, bo o tym ja słyszałam że w ogóle HP ma taką akcję, że te zużyte kartridże trzeba odesłać do nich, do firmy e, i one po prostu podlegają recyklingowi. E, no i powiem szczerze, że to mi się podoba, że to jest w ogóle podejście do biznesu z dbałością o planetę i uważam, że to jest absolutnie cool. E, dobra, a na razie idę ogarniać to. Ja to zamienię, zanim mój mąż przyjdzie. Bo my mamy drukarkę w szafie. <laughs> ehm, no, po prostu do tej pory drukarki w domu nie było, więc nie ma też dla niej jakiejś specjalnej przestrzeni. Ehm, mój mąż tutaj u nas w tym mieszkaniu zrezygnował ze swojego biura, więc postanowiliśmy ją ukryć, no bo co? Czy ja słyszałem, że ty krytykujesz to, że w szafie jest drukarka? Nie, ja nie krytykuję tego, ja mówię, że tak jest u nas, właśnie wyjątkowo. Myszko, to chciałem ci przypomnieć, kochanie, że kiedyś w tym domu był mój gabinet, ale gdzie ja wiem, była jak drukarka, chodziłem. odpąd jest y, tam teraz zamiast gabinetu y, Twoja garderoba, to drukarka wylądowała tutaj. No ale dobrze, ja nie osiem. Nie wiem skąd to zdziwienie, innego miejsca nie było, Mogą ale postawić na stole. ja w ogóle stronę. nie jestem zdziwiona, ja uważam, że to jest ciekawostka przyrodnicza po prostu. Dobra, słuchaj, nie przeszkadzaj, bo robię ważne rzeczy. To był mój pomysł, żeby ją tu schować. O nie, o o. o! Wyszedł, sam wyszedł. Mi się ta opcja tak podoba, że ja chyba sobie do Concept Store też taką e, drukarkę wezmę e, i właśnie wyczytałam, że e, instalując sobie drukarkę dostaje się przez pół roku taki plan, jako próbny. Potem można wybrać sobie plan taki, który mi odpowiada. Ja na przykład w to, że dosyć dużo drukuję, bo my drukujemy i umowy dla klientek i formularze zamówień i mamy tego naprawdę masę. Więc tak naprawdę plan dostosuje sobie do ilości drukowanych stron. Plus w ogóle ten plan jest elastyczny, więc można go zmieniać z miesiąca na miesiąc. Jak wiemy, że coś się zmieni, to można sobie w jednym miesiącu mieć mniejszy, w drugim większy. No raczej u mnie zawsze będzie tego dużo. No ale w zależności od tego, jaki plan wybieramy, też taką opłatę mamy już, że zaczyna się od 500 zł więc w ogóle w stosunku y, miesięcznym to nie są duże koszty i tak naprawdę korzystając z takiego planu to oszczędza się 70% tuszu w stosunku do takiego normalnego y, y, kupowania i wymieniania tych kartridży, więc w ogóle uważam, że to ułatwia życie i jeśli o mnie chodzi, jestem na tak. Mhm. Dobra, Janko się drupuje. Teraz, y, jakie jeszcze bajki lubiłaś? Hmm, Czemu czytałem ostatnio? Czerwony kapturek. kapturek, to przecież to jest bomba. Ostatnio czerwonego kapturka, wieczorem. Ty, ty mu przeczytałeś kawałek tego kapturka. Cały przeczytałem. Ej, jak się skończył? Że przyszedł ten myśliwy, no. wyciągnął z brzucha, no. a później jeszcze były dalej takie opowiadanki. Dobrze, no to Wszystko przeczytałem. Tak. Myszka, ty mnie podejrzewasz, że ja wiesz. No bo no tak bez... jakoś bardzo krótko czytałeś, bo, jakoś... bo ja... szybko czytam. No właśnie, to tak dziwne do snu. A co, mam drukowany mi czytać? Oh, how sweet. Dlaczego nie mówiłaś, mu, że mam yy, ten w czerwonym kapturku w bajce? <grym> jest napisane, Przezby. że niosła placek i wino. A ty do mnie krzyczysz, nie, nie wino, sok malinowy. Ja <grym> on mówi, tato, nie wino, sok malinowy. Ja mówię, przepraszam, pomyliłem się. <grym> no bo taka jest prawda, że szła z sokiem. Każdy wie, że nie, sok malinowy. jest. Skoro autor jest napisał, zdrowy. że z winem i plackiem, to znaczy było wino. Dziecko później będzie swoim dzieciom opowiadało jakieś bzdety. Jest. Proszę bardzo, czerwony kapturek. Dzisiaj no nie ma bajki, dzisiaj jest malowanie. No widzisz, a ja ciasto też... Ale ciasto wygląda dobrze. Mm, to już się koniec, czy jeszcze będziemy nad tym pracowali nad tym ciastem? Będziemy pracowali. Chyba tu. Dobra, jest gotowa. Żadnych ozdób? Chcesz ozdoby? Tak. No to jakaś nie wiem, posypać to czymś, coś tego, no myszka. No tak, nie może to zostać. Nie no nie wierzę. Dobra, choć ułożymy orzeszki na myszku. O! Bardzo dobry pomysł. No widzisz? Nie no, zobacz jak pięknie. No bomba. Ok, chodź mała na kanapę, odpoczynaj. Zasłużyliśmy, co? Zobacz jak ładnie. Prawda. No, jeszcze tu dołożę. A! No brawo. Dobra, teraz już jest naprawdę Wszystko dobrze. się udało, chodź. Jeśli spodobał Ci się ten odcinek i masz ochotę na więcej, sprawdź moje wcześniejsze materiały i koniecznie zasubskrybuj mój kanał, wtedy nie ominą cię żadne nowości. Do zobaczenia za tydzień!